Cześć. Akademia Marynarki Wojennej przygotowała dla Was kilka ćwiczeń. Wraz z Weroniką przedstawimy Wam ćwiczenia rozgrzewające oraz ćwiczenia przygotowujące Was do testu pływackiego. I żeby dużo nie mówić, zaczniemy po prostu od ćwiczeń. Pierwsze zaczynamy od rozgrzewania górnej części ciała, czyli wymachy ramion. Płynnie zobaczycie, że jest to bardzo ładne ćwiczenie. Pamiętajcie, żeby wyjść na tyle od, jeżeli to w pokoju robicie, od mebli, żeby nie uszkodzić sobie ramion. Tak, zmieniamy kierunek. Dziękuję. Następne ćwiczenie rozgrzewające. I krążenia oburącz. Do tyłu, do przodu. Pięknie. Dobrze. I teraz na boki. Skupiamy się nad taśmą boczną. I dziękuję. Poproszę teraz o rozgrzewkę dolnej części ciała. Krążenia bioder. Takie typowo szkolne ćwiczenie. Stopy przyklejone. Pamiętaj o stopach przyklejonych. Tak jest. I rozgrzewamy teraz już nogi. Przechodzimy do nóg. Mięśnie z przodu uda. I ćwiczenia globalne, wielostawowe, żeby rozgrzać ciało, podnieść temperaturę ciała, które jest bardzo ważne, żeby jednak przystąpić do ćwiczeń, kiedy jesteście rozgrzani, temperatura jest podniesiona. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do pierwszych ćwiczeń dla pływaków. Poprosimy teraz Bartka. Bartek pokaże pierwsze dwa ćwiczenia. Przejdziesz do podporu. Z podporu schodzisz do wsparcia na przedramionach i wychodzi w górę. Schodzi w dół i schodzi w górę. Ćwiczenie będzie się wykonywać 30 sekund. Zwróćcie uwagę, żeby była linia prosta. Zatrzymaj się, Bartek, pokażmy to. Linia obręczy barkowej, biodro, tak, jest w jednej linii i wychodzisz w górę. I jeszcze dwa razy poproszę i ostatni raz. Dziękuję. Przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Proszę, Weronika, szybka zmiana. I Weronika. Tak jest. Zmodyfikujemy powoli, zatrzymaj w górnym, tak? Poproszę, żeby dłoń odwrócić w ten sposób, kciuk do góry, głowę trzymamy, pamiętajcie, przedłużeniem tułowia, tak? Nie podnosimy głowy, nie zadzieramy, jedna linia, noga na jednej wysokości, stopa grzbietowo zgięta, napięty pośladek, ustabilizowane biodra, trzymamy. Przytrzymajcie sobie nawet w tej sekundę, 2 sekundy i opuszczamy i zmieniamy stronę. Raz jedna strona, raz druga, tak? Z napięciem mięśni grzbietu. Dziękuję.
Dziękuję, Bartek, zapraszam. Będziemy wzmacniać teraz mięśnie brzucha. Zatrzymujemy się na chwilę tylko. Bartek ma położone ręce pod pośladkami, tak żeby ustabilizować sobie staw biodrowy, dokleić, przytrzymać właśnie odcinek lędźwiowy, żeby nie było problemu. Robi nożyce pionowe, tak, brzuch jest napięty, a zaktywizowany. Kręgosłup chyba myślę, że nie boli. Dla lepszego komfortu połóż sobie głowę, tak, przytrzymaj. I również pracujemy sobie 30 sekund. Dziękuję, Bartek. I następne ćwiczenie. Ćwiczenie już globalne, wymagające wytrzymałości siłowej, czyli padnij, powstań. Zwróćcie uwagę na pracę rąk Weroniki, tak, przygotowujące Was już do stylu pływackiego. I ostatni raz poproszę, dziękuję bardzo. Zobaczyliście teraz ćwiczenia w wykonaniu Bartka i Weroniki. Ćwiczenia, które pozwolą Wam przygotować się do zaliczenia testu pływackiego na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Ćwiczenia te będziecie wykonywać według mojej propozycji 30 sekund każde ćwiczenie z przerwą 15-sekundową. W momencie, kiedy poczujecie się, że te ćwiczenia nie sprawiają już Wam takiej trudności, proponuję wydłużyć czas pracy do 40 do 50 sekund, ale zostawiajcie sobie tą przerwę 15-sekundową. Wykonujecie 3 obwody tych ćwiczeń i jestem pewien i mam taką wiarę, że te ćwiczenia wspomogą Was do zaliczenia testu pływackiego na naszej uczelni. Trzymam kciuki za Was, życzę powodzenia, zostańcie w domu, trenujcie w domu. Pozdrawiam.